Czwartego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku obok szkoły w Pasierbcu odbył się festyn. Wszyscy bali się rozmawiać o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce tego dnia o godzinie dziewiętnastej. Grupa gospodarzy z okazji odpustu postanowiła zorganizować festyn i zabawę taneczną przy szkole. Na salę usiłowali wejść czterej bracia, ale niestety osoba sprawująca nadzór przy wejściu nie mogła ich wpuścić bez wcześniejszego wykupienia biletów. Nagle doszło do awantury oraz zgromadziło się więcej osób, które zaczęło wykrzykiwać pogróżki w stronę funkcjonariuszy ORMO. Kazimierz Rusin, który zauważył, co się dzieje, postanowił interweniować i wystrzelił z automatu kilka amunicji w powietrze. W drugiej serii strzałów doszło do zabicia dwóch osób. Zeznania świadczą, że postrzał nastąpił przypadkowo, ale sekcja zwłok wyklucza taki przypadek, aby z jednej serii zabić w ten sposób dwie osoby. Ostatecznie mordercy zostali uniewinnieni, a postępowanie umorzone. Do dzisiaj nie wiemy, jak naprawdę potoczyła się sytuacja i kto był winny. Kto postanowił rozpocząć budowę kościoła na Pasierbcu?
Zanim odpowiemy na to pytanie, to trzeba byłoby zacząć od historii w ogóle tego miejsca, sanktuarium. Oczywiście bardzo krótko. Początki tego sanktuarium mają w takiej miejscowości, która się nazywa Rastatt, są obecne Niemcy i tam Jan Matras, który został wcielony do wojska austriackiego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, zostaje ranny i kiedy leży, można powiedzieć, taki wpółumarły, ma świadomość, że za chwileczkę stratują go konie wojsk francuskich, zaczyna modlić się do Matki Bożej o ocalenie. I oczywiście tego ocalenia doznaje. Matka Boża go osłania swoim płaszczem, jak to mówi i relacjonuje ten cud. I kiedy zostaje to szczególnie ocalony, obiecuje Matce Najświętszej, że wybuduje kapliczkę ku jej czci. I rzeczywiście tego słowa dotrzymuje, wraca z wojska, przenosi się na Pasierbiec z Laskowej i tutaj buduje kapliczkę, najpierw taką bardzo małą, niewielką kapliczkę, w której umieszcza obraz, który kupuje u mało znanego artysty z okolic Gorlic. I kult Matki Najświętszej od tego momentu zaczyna się rozrastać bardzo mocno, bardzo mocno, bo ludzie przychodzą tutaj i z okolic, i nasi tutejsi parafianie. Wtedy Pasierbiec to była bardzo, bardzo mała wioseczka. I no, ten kult się roz-, rozrastał, rozrastał, także po wielu, wielu latach, bo po stu pięćdziesięciu dziewięciu latach wybudowano tą nową świątynię w latach siedemdziesiątych minionego stulecia. Ksiądz Michał Korzeń, który był ówczesnym proboszczem, wraz z parafianami wybudowali piękne sanktuarium, które na te owe czasy było bardzo nowoczesne. Wysiłkiem niezwykłym wysiłkiem i pracy, i oczywiście ofiarności, bo tutaj trzeba było wszystko przywieźć końmi, tutaj nie było dróg praktycznie. Więc ludzie wraz z, z kapłanem wybudowali tą świątynię, która piękna jest do tej pory.
Bardzo dziękuję księdzu za wywiad i za to słowo, które ksiądz udzielił.
Proszę bardzo.